Close your eyes.
I like to make men uncomfortable.
Your eyes can deceive you.
Weird, weird.
We must not trust them.
Kobieta mnie bije. Poddaję się.
Nie przypomnę sobie historii, że był drugi taki przypadek, gdzie jeden malutki serial z podstawni Star Warsu potrafił tak bardzo rozjuszyć fanów, tak jak to było akurat w wypadku Acolyte'a, bo przed premierą Disney zrobił sobie akurat bardzo dobry PR i sprawił, żeby jak największa ilość osób stwierdziła, że nienawidzi akurat już tego filmu przed akurat samym zaprezentowaniem wszystkich odcinków na platformie streamingowej Disney. I po tym, jak mogliśmy w końcu zobaczyć pierwsze dwa odcinki na tej platformie, trzeba powiedzieć jedną rzecz akurat bardzo ważną na temat tego show, które tutaj jest zrobione. Tak dobrej komedii z podstawiny Star Warsów to ja bardzo dawno nie widziałem, pewnej absurdów, głupotek i wielu innych idiotyzmów, które tam się pojawiły. Ale też i parę akurat fajnych, ciekawych smaczków zostało nam zaprezentowane w wypadku tych pierwszych dwóch odcinków, które mogliśmy sobie obejrzeć tego oto pięknego, tak mówione bardzo mocno wyrost, tak i to początek, który zrobiłem, show z mieczami świetlnymi w tle. Pierwsza i najważniejsza, na czym trzeba się skupić, czyli historia, która nas tutaj jest prezentowana. I na jaki pomysł tym razem wpadł Disney, ażeby sprawić, że zainteresuje nas tym show. Sama historia przenosi nas 100 lat przed wydarzeniami, które mogliśmy zobaczyć w Mrocznym Widmie. Sam akurat serial ma być zrobiony a la kryminał, którym główny bohater musi odnaleźć zabójcę Jedi i dowiedzieć się dlaczego. Jeden zły człowiek chce wybijać jak największą ilość rycerzy Jedi. Sam zamysł akurat na to był naprawdę niezmiernie ciekawy i interesujący, ma to nie spojrzeć, bo połączenie zarówno Star Warsu, jak i kryminału jest naprawdę bardzo fajnym pomysłem i inne tego typu romanse, które już wcześniej mogliśmy zobaczyć, choćby jak to w wypadku Mandalorianina, gdzie film spod marki Star Warsu został połączony z westernem, wypaliło to naprawdę bardzo dobrze i oglądało się to naprawdę w bardzo fajny, ekscytujący sposób i było w tym to coś, przynajmniej te pierwsze dwa sezony, które były. Była w nich naprawdę bardzo fajna zaprezentowana historia, ciekawy wątek główny, jak i również inne poboczne historie, które były tam zaprezentowane i to najważniejsze, dobrze skrojone postacie. I tutaj trzeba powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz o Acolyte. Postacie, które mamy. Aktorzy, którzy zostali wybrani do grania postaci w serialu Acolyte, są dobrani naprawdę bardzo źle. Jedyną osobą, która tak naprawdę daje radę na ten moment, co musimy zobaczyć, to głównoplanowa rola męska, która tutaj jest, czyli rycerz Jedi Sol, który widać, że poczuł naprawdę chemię, zrozumiał tą postać i zagrał ją naprawdę jak na razie w bardzo fajny sposób i wie, co robi po prostu na planie. Pozostałe zarówno role drugoplanowe, jak i główna rola żeńska, którą tam widzimy, są zrobione naprawdę bardzo płasko i w wielu wypadkach jej gra jest na bardzo niskim poziomie, nie wspominając o różnych głupotkach, które tam możemy zobaczyć, ale o tym skupimy się później.
Drugoplanowe postacie, które tam mamy, również zagrane są w bardzo mocno nijaki sposób i w wielu wypadkach na siłę akurat są tam wsadzone i widać, że chcą dobrze, ale wychodzi jak wychodzi. Można jeszcze powiedzieć, że najmłodszy akurat rycerz Jedi, który tam jest pokazany, jak na razie no był po prostu i tyle. Nie widzieliśmy go za bardzo w dużej ilości scen, że mógł zaprezentować swój pełny kunszt. Miejmy nadzieję, że akurat ta młoda aktorka, która gra tą fajnie stworzoną postać pod względem wizualnym rycerza Jedi, da radę i akurat odegra jakąś bardzo ważną rolę w wypadku tego show, które nam tu jest zaprezentowane. I jedną rzecz trzeba tutaj sobie przyznać, że zrobili dobrze. To, że mamy tutaj pokazaną multirasowość bardzo dużą, która jest wykonana. Przemieszczając się po ulicach lokalizacji, w których znajdujemy się akurat w danym momencie, w danej scenie, widzimy różne rasy, które tam się znajdują. Nie tylko ludzi, ale również w zakonie Jedi widzimy przeróżne osoby z różnych innych kultur, planet, które widzimy tam i możemy im się przyjrzeć w 100%. I to jest bardzo fajne zaprezentowane. Multirasowość, która tam jest zaprezentowana, co jest bardzo dobrym pomysłem, urozmaiceniem tak naprawdę na to, co widzimy na planie. No ale tak jak już mówimy o planie i zdjęciach, trzeba powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, że porównam to w tym momencie do Shoguna. Shogun pod względem zdjęć, które były zaprezentowane w wypadku tego serialu, był naprawdę majstersztyk. Sceny nocne nagrane. Bardzo ciekawie zrobione ujęcia, dobrze skreowane. Akurat to, co mieliśmy widzieć na ekranie, tutaj nie jestem w stanie z tego powiedzieć. To, co widzieliśmy na ekranie, wyglądało bardzo płasko, drętwo i nijako i miałem takie naprawdę bardzo dziwne przypuszczenia i podejrzenia, że jedna akurat bardzo ważna scena, którą widzieliśmy w serialu Acolyte, została nagrana na planie Mandalorianina i zostały użyte te same asety do stworzenia efektów wizualnych, jak i również ta sama wybudowana scenografia została użyta zarówno tu i tu, przez co miałem taki dziwny déjà vu, że po raz kolejny oglądam Mandalorianina w jakimś akurat sensie, aby to nie spojrzeć. Ale efekt déjà vu to tak naprawdę nie jest tylko i wyłącznie w scenografii, którą widzimy, ale i również w wypadku grania na bardzo dużej nostalgii, której twórcy chcą tutaj pokazać. Zarówno pod względem akurat muzyki, którą słyszymy w tle, jest bardzo fajna, wpadająca w ucho, ale czuję się znowu tak, jakbym oglądał filmy od 1 do 6. Jest ona bardzo mocno podobna do tego, co mogliśmy słyszeć akurat tamtych już dobrze przyjętych klasykach filmowych, gdzie fani uważają, że to są jedna z najlepszych części i się dobrze to ogląda. Tutaj widać bardzo mocno, że twórczyni stwierdziła, że będzie dobrze po raz kolejny zrobić ten myk disneyowski, zagramy na tym, co już kiedyś dobrze się sprawdziło i fani to przyjęli odpowiednio. No ale w tym wypadku to jest taki bardzo mocno rażący brak oryginalności, która akurat w wypadku tego bardzo nowatorskiego show zostaje nam zaprezentowany, ale i również widzimy tutaj w wielu momentach używanie ikonicznych tekstów, które postaci sypią na prawo i lewo, choćby
I got a bad feeling about this.
gdzie jeden z postaci akurat wymawia ten tekst w momencie pewnej dramy, która ma zaraz nastąpić. I tu jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Duże i małe głupotki, które się pojawiają na prawo i lewo akurat w przypadku tego show. Zaczynając od ognia, który w kosmosie pięknie rośnie na statku, którym leci jedna z naszych głównych bohaterek i w dziwnym wypadku cały czas ten ogień się powiększa, mimo tego, że w próżni ogień nie jest w stanie akurat rosnąć i nie jest w stanie tak pięknie, cudownie wyglądać, tak jak było nam to zaprezentowane. Poprzez scenę, która naprawdę rozbawiła mnie do łez i do tej pory uważam, że to <laughs> chyba jest jedna z lepszych scen, która tam była pod względem głupoty zaprezentowana, gdzie mamy walkę bohaterów pod balkonem, na balkonie metr wyżej stoi gościu i patrzy z lornetki, co tam się dzieje na dole. No wiecie, no, gościu ma problem ze wzrokiem, musi zobaczyć, co jak tam wygląda akurat na dole, no. No tak, no musi być jakoś takie, wiecie, dobre to zagrane i w ogóle, tylko szkoda, że takie bardzo drewnianie było zagrane. No cóż, wygląda to bardzo fajnie w wielu wypadkach, no, takich debilizmów jak tam. Patrząc tutaj na to, że to jest bardzo mocno nieprzemyślane show w wielu momentach i zabrałeś za to osoba tak naprawdę, która nie ma bladego pojęcia, o co w tym chodzi i jak to powinno być zrobione. I to tak naprawdę dwie tylko z głupoty, które możemy sobie zobaczyć, ale tam co kawałek widzimy kolejny idiotyzm, który nam się pojawi, kolejną tak naprawdę płaskość, która tam jest zrobiona, zarówno pod względem wizualnym, jak i graficznym. I nie można tutaj wspomnieć o grze aktorskiej, która w wielu wypadkach naprawdę bardzo mocno nie domaga, o historii, która naprawdę w samym założeniu była jest bardzo ciekawym pomysłem zrobiona, to w wykonaniu jest to bardzo mocno nijakie i nawet ten ikoniczny zły, który tam jest pokazany, który widzimy już w pierwszym odcinku na zakończeniu, niestandardowym graniem po raz kolejny to pewna nostalgii, gdzie mamy złego pana w zbroi, który mówi modulowanym głosem i stoi na tle znanej nam miejscówki, wykrzykuje tam jakieś dziwne rzeczy. Nie z tym, co widzieliśmy wcześniej. Jest tym samym po raz kolejnym odgrzewanym kotletem, który jest nam serwowany przez Disneya i ma nas zachwycić fanów i nie fanów, w tym wypadku osób, które za to się zabierzesz są. Tylko to jest bardzo ważne pytanie, dla kogo jest akurat skrojony ten film? Czy fan Star Warsu będzie czymś dobrze bawił? No spoko. Są fajnie do zrobieni rycerze Jedi, gdzie mają genialnie zrobione stroje. Jest tutaj jakiś zaczątek historii związanej ze Starą Republiką, gdzie tak naprawdę w tym momencie w Star Warsach jest tego bardzo mało poza książkami i tym serialem nie mamy nic, bo żadnej gry ani zestawów klocków Lego i innych zabawek nie są wydawane akurat w związku z tą tematyką, a wielka szkoda, bo potencjał naprawdę w tej tematyce jest ogromny i sam liczę na to, że w końcu będzie coś robione więcej akurat związanego z tymi akurat produkcjami i tymi akurat historiami, które tam są tam zawarte. To może dla całkowicie nowego fana, który nigdy nie miał do czynienia z Star Warsami, co bardzo dziwne i chciałby, ażeby to był jego pierwszy serial, który obejrzy w wypadku tego akurat uniwersum. Szczerze otwarcie dla niego też nie. Bo jest multum wiele lepszych akurat serialów, filmów, książek zrobionych, które bardziej go zaciekawią i wciągną akurat tego uniwersum i pokażą mu, że to uniwersum jest zrobione naprawdę w bardzo fajny, ciekawy sposób i będzie dla niego warty czas, który poświęci akurat na ten show, bo będzie w tym dobrze się bawił.
Tutaj mam dziwne wrażenie, że sami twórcy bardzo mocno nie wiedzieli, co oni chcą pokazać w wypadku akurat tej konstrukcji, która została nam skonstruowana. Pomijając tutaj akurat wypowiedzi, które były wygadywane przez różne osoby związane akurat z tym serialem, to nie jest tutaj żaden problem, bo to akurat co gadają nieraz twórcy, reżyserowie, scenarzyści i tym podobne za show, można nieraz puścić niepamięć, jeżeli show się broni, jeżeli jest w nim to coś fajnego, co bez najmniejszego problemu jesteśmy w stanie na tym usiąść i spędzić na tym długie godziny. A tutaj tak naprawdę tego nie ma czegoś. Brak tutaj ducha Star Warsów i dobrze skrojonej historii. A dostaliśmy ściek robiony na nowoczesną modłę, w którym ma być pokazane wszystko i nic. Dobre efekty, ich tutaj brak. Dobra scenografia, jej tutaj brak. Dobra akurat gra aktorska, w wielu wypadkach jej tutaj brak. A o scenariuszu nie wspomnę, który jak na razie pozostawia wiele do życzenia, mimo tego, że akurat pomysł był bardzo ciekawy i interesujący, skrojony na to, żeby to było fajnie, dobrze wyskrowane kino. I może chyba to będzie najlepsze podsumowanie akurat, co można tutaj powiedzieć na temat tego show od Disneya, które zostało nam oddane.
There is no curse in Elvish, Entish, or the tongues of men for this treachery.
I żeby nie było, pozostałe odcinki sobie tego show też obejrzę, żeby mieć stuprocentowo wyrobione zdanie na temat akurat tego serialu, który został nam oddany. Pierwsze wrażenia są słabe i miejmy nadzieję, że może jakimś cudem moje zdanie na sam koniec się zmieni, co bardzo mocno powątpiewam i nie jestem nastawiony nijak negatywnie. Spokojnie, nie martwcie się. Jak tak chcecie poświęcić swoje półtorej godziny, odpalcie sobie Disneya i obejrzyjcie pierwsze dwa odcinki tego show. Może będziecie się dobrze bawić. Gotowie? Gusta, guściki. Jak na razie, dzięki wielkie i widzimy się następnym razem. Na razie!